Cześć, dzisiaj, dzisiaj proponuję coś na słodko. Zrobimy yy, ciasto z jabłkami. Dosyć popularne ciasto w Hiszpanii, chociaż nam się wydaje, że nasza szarlotka jest najlepsza i tak, taka, <laughs> taka jest prawda. Z tym, że to ciasto jest bardzo proste w wykonaniu, bardzo szybkie. Yy, co potrzebujemy? Składniki. Przede wszystkim jabłka, takie jak do szarlotki, kilogram jabłek, yy, cztery jajka, paczka proszku do pieczenia, masło, sto dwadzieścia pięć gramów masła, szklanka cukru, czubata, y, szklanka mąki, szklanka oliwy, y, z jednej cytryny wyciśnięty sok, trochę mleka i trochę marmelady z, z brzoskwiń bądź morel. To na samym końcu już dodamy. Y, najpierw dzielimy jajka, y, jabłka na pół. To znaczy, ja tu mam pięć sześć jabłek, czyli trzy zostawię, nie, trzy obiorę, a trzy zostawię na potem. Te jabłka trzeba umyć i obrać i pokroić w małe kawałki. No więc tak, pokroiłam, obrałam jabłka, wrzuciłam je do naczynia wysokiego, bo zaraz będziemy to miksować. Yy, połowę z jabłek, tak jak mówiłam, drugą połowę zarezerwowaliśmy na potem. Wbijamy cztery jab-, jajka. No bez skórki oczywiście. I wrzucamy po kolei wszystkie składniki, czyli tak, mąka, ciekawe czy mi się zmieści, sok z cytryny, cukier, trochę mleka, oliwa. Może ja to zmiksuję, zobaczymy ile to... I na koniec dodamy i miksujemy. Dobrze, mogę spokojnie dodać masło, tylko może ja je pokroję. Ok. I został nam proszek do pieczenia. Miksujemy, aż uzyskamy jedną, jednolitą masę.
Mówiąc tak, zmiksowaliśmy wszystkie składniki. Proszę, na jednolitą masę i wlewamy do tortownicy. Ja troszeczkę wysmarowałam tortownicę masłem, chociaż tego w przepisie nie ma, ale, ale żeby się nie przykleił. Wylewam. Wcześniej nastawiam piekarnik, żeby się nagrzał. To zawsze trzeba tak w międzyczasie, jak miksowałam te składniki. Ok. Ciasto wylane. Teraz tak, z tych jabłek, co żeśmy odłożyli, ponieważ tak jak mówiłam, połowę żeśmy zmiksowali, połowę mniej więcej, żeśmy y, zostawili, yy, kroimy. Możemy obrać albo i nie. Kroimy na takie mm, paseczki albo kwadraciki i układamy. Słuchajcie, tak wygląda nasze ciasto po ułożeniu jabłek. Pokrojone na cienkie plasterki i wyłożone na, na wierzch.
Wsadzamy ciasto do piekarnika.
sto osiemdziesiąt stopni, trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Po pół godzinie sprawdzimy. Ciasto posmarowałam już dżemem po wierzchu i z powrotem wkładam je do piekarnika. Zauważyłam, że moje jest troszeczkę jeszcze wolne, więc ja myślę, że te pięć do dziesięciu minut jeszcze musi się piec. Tak wygląda nasze ciasto z jabłkami po wyjęciu z piekarni. Już ostygło. Ym, muszę przyznać, że piekłam je trochę dłużej, czterdzieści pięć minut. Proszę zobaczyć. I naprawdę jest smaczne. Jabłuszka się przypiekły od góry. Ciasto jest bardzo dobre. Można też, jeżeli chcecie, na górze yy, polać bezem i zapiec. To już zależy od Was.